Walentynkowy event Murder Mystery dwa wreszcie się pojawił. W sensie, no nie wierzcie, tylko tak po prostu się pojawił. A więc witam was na odcinku z Murder Mystery w Robloxie. Miał być to odcinek inny, ale pomyślałem, ponieważ jest update właśnie halloweenowy, jak tu widzicie, no to pomyślałem, że nagram z tego, żeby nie potem nie przedłużać. A ten filmik, a ten, ten filmik, który miał być. A, super. Aha. No to chyba będę tracił internet. Ale no, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika, bo teraz chciałem wam podziękować za te pięćdziesiąt subów.
Thank you again.
I teraz lecimy po siedemdziesiąt pięć subów. A jak zdobędziemy te siedemdziesiąt pięć subów, to będzie kolejne sto. Więc zapraszam do oglądania. Walentynkowy update. Grałem oczywiście na tym update'cie. I chodzi o to, że zbierane są serduszka. O, zobaczcie. Chłop zebrał serduszko. Tu jest serduszko. Dobra, co my tu teraz tak. Ile tu mamy? dwieście pięćdziesiąt cztery serduszka. O, super. Ej, to ja już mogę kupić pierwszy nożyk za dwieście. Klejmujemy, proszę bardzo. Mamy love. Następny będzie Rose. Potem będzie miś Teddy. Heart. Broken za cztery tysiące. O. A co najlepsze? Nie znikają. O, nie, nie, nie. Nie znikły. Jakby znikły, to by był do problem, ale jednak nie. Tu mamy jeszcze Sakurę za tysiąc siedemset robuxów. Blossom też za tysiąc siedemset robuxów. Albo za trzy tysiące, albo jak połączymy, to wyjdzie nam trzy tysiące czterysta i będziemy mieli cały secik. No, z efektem też. Okej. Zaraz, o, jest runda. Jest, a, szeryf, super. Pewna śmierć. O, spójrzcie na lewy dolny róg. Coiny i serduszka zbierają się do, w jednym, ale oczywiście to też będzie oddzielane. Serduszka pójdą do serduszek, a coiny pójdą do coinów. O, kolejne serduszko. Postaram się, postaram się zebrać serduszek więcej. Kto jest? Halo, halo, halo. Um. A, super. Really?
Patrzcie, jak on idzie to jedno, drugie, trzecie serduszko. O, jeden zgon, drugi zgon i winner. O, innocent. Tutaj posta postaram się zagrać trochę dłużej. Drogę. Słyszę kile, słyszę strzały. I się będą bały. Każda osoba się będą... Chłopy i dziewczyny będą się bały. No i winek. O, ale że trzy... Ale że zdążyłem... To już jest trzecia... Trzecia runda i, trze i trzeci... Trzeci ten... Trzecia rola. Chodź tu, frajerze. O, wiesz, pierwszy. Chodź tu. O kurde, to był szeryf. O kur...
I'm dead.
O dobra, przynajmniej killa. Dobra, mam ki jakieś killa. A ty... Kurde. E, no jumpy to mogę na lezaku. Uh! No czemu nie mogę rzucać? Rzuć się. Rzuć się. Oj. Rzuć się. Blondyna. Dobrze. Weź. What the hell? Oj, koniec! Nie zginąłem, nie zostałem zaszczypnięty. Dwie osoby przeżyły, mogę trzy. I dwadzieścia. Około. No i prawie, no i jakieś siedemnaście. siedemnaście serduszek. Sixteen. Co to mi za... Co to, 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 to. O kur... O, o. Sekundę. Najnik. Niewiniątko kolejny raz. Musi szukać serduszek. Jako... Dobra, nie, jednak nie jesteś. Niby, niby bez ubrań. Niby ma, a niby nie. O, jedno serce. Drugie serce, trzecie serce, czwarte, piąte. Uhuhu. O, jeszcze jedno. O, kolejne.
Otwieram atomic.
Nie jak mi przychodzi.
O,
Nie. Kluczem to
jak śmiesz mnie zabijać, co? Kolejne siedemnaście serc.
money.
Nie wygrałaś. Innocent.
Tacos. No need to ask why.
Najstarsza muza chyba.
Open your mouth and close your eyes. Out in the street, tacos. All you can eat.
Nigdy nie jadłem takosa. I chyba, że nie wiem, czy będę go jadł, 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 jadł. Nie umiem śpiewać. Nie umiem śpiewać. Skoro update zaczął się wczoraj, to czy czternastego, wale, bo wtedy są walenietynki,
O, ile pieniędzy.
skończy się
O kurde. To koniec już. No to za ile będą?
za pięć dni.
Po moich urodzinach. O kurde.
Kto, kto, kto się teamuje? Halo, kto, kto się teamuje? Chcę wiedzieć. Imiona, nazwiska, adres. Już tam, le, już tam dzwonię, wyjaśniam ich.
Robimy kolejny.
Time to win.
Uuu. Wszystkich, każdego tu zabiję. Teamersów również.
Dobra, robimy kolejny do...
Two,
Nic tu nie było, nic się nie stało. Nic się nie stało.
three,
A ty kurde. To tu jest, to jest, nie ma nikogo.
Zostałem
Sorry. Ojojoj. Wejdź do góry.
Four.
Aż.
five.
Dobra, będzie dupne.
And six.
O, zabiłem kogoś przez ten, ten, taki, taką szafeczkę.
Seven.
O, miejsce ci się skończyło. No to moje serduszko, no niestety.
Wi-Fi number eight.
No to nie wyjdziesz. G G's.
As.
Tym takim morderczym, winkowym akcentem zakończymy odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę
Nie gadaj, że ty...
oraz subiki, bo brakuje nam dwadzieścia subików. Tak czuję? Może osiem, może osiemnaście.
Strzelaj! Boże.
Do siedemdziesięciu pięciu subskrypcji. Więc mam nadzieję, że mam nadzieję, że szybciej, szybciej wbijemy.
Ten śmietnik mały. O Boże.
A ja i dziękuję. O, akurat mnie zdiskonektowało, więc nara.
Money.